Małopolska Chmura Edukacyjna, język angielski, animowana czołówka z logotypami Małopolskiej Chmury Edukacyjnej i Małopolski. Na kolejnych planszach pojawiają się napisy warsztaty letnie dla uczniów szkół ponadpodstawowych w ramach projektu Małopolska Chmura Edukacyjna – Nowy model nauczania realizowany w Instytucie Filologii Angielskiej Uniwersytetu Pedagogicznego imienia Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Plansza z napisem język angielski oraz tematem zajęć Boost Your Memory, czyli jak zapamiętywać szybciej i lepiej. Wypowiedź doktor Katarzyny Nosidlak z Instytutu Filologii Angielskiej Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie.
Dzień dobry, witamy w Instytucie Filologii Angielskiej Uniwersytetu Pedagogicznego imienia Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Jednym z celów dzisiejszych warsztatów organizowanych w ramach projektu Małopolska Chmura Edukacyjna – Nowy model nauczania jest pokazanie uczniom, w jaki sposób przy wykorzystaniu różnorodnych strategii uczenia się, w tym również tak zwanych mnemotechnik, możemy usprawnić proces przyswajania języka obcego. Na dzisiejszych warsztatach uczniowie dowiedzą się, w jaki sposób nasz mózg gromadzi wiedzę językową i jak przy wykorzystaniu prostych trików możemy zapamiętywać szybciej, lepiej i na dłużej. E, innymi słowy, postaramy się dzisiaj pożegnać tak zwane podejście trzech Z, czyli zakuć, zaliczyć, zapomnieć. Dlaczego? Ponieważ w przypadku nauczania języka obcego takie podejście w ogóle się nie sprawdza.
Jak mózg zapamiętuje nowe informacje? W jaki sposób można mu pomóc podczas nauki języka obcego? Tego wszystkiego dowiemy się w trakcie zajęć w Instytucie Filologii Angielskiej Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie. Co to znaczy znać słowo? Czy są sprawdzone metody zapamiętywania dużej liczby słów?
Najpierw skupiliśmy się na roli kontekstu, w którym nasz mózg zapamiętuje nowe informacje. Starałam się przekazać uczestnikom warsztatów, że lepiej zapamiętujemy to, co wywołuje w nas emocje, to, co nas bawi, to, co nas przeraża, ale również to, co nas bezpośrednio dotyczy.
Wydaje mi się, że każdy z nas zna tak zwane miejskie legendy, a dzisiaj dowiadywaliśmy się, dlaczego są tak bardzo rozpoznawalne i zapamiętywane.
Ten tydzień był bardzo ciekawy. Nasi wykładowcy okazali się być bardzo wspaniali. Doszliśmy do wniosku, że to, co nas przeraża, łatwiej zapisuje się w pamięci.
Na zajęciach zastanawialiśmy się również nad tym, jak wykorzystać tę zdolność naszego mózgu w nauce języka angielskiego.
Plansza z napisami w języku angielskim wyjaśniająca, skąd wzięły się miejskie legendy, dlaczego tak się nazywają oraz dlaczego tak łatwo je zapamiętujemy. Plansza w języku angielskim informująca o tym, że mnemotechniki to wzory, pomysły lub skojarzenia, które ułatwiają proces zapamiętywania. Plansza w języku angielskim prezentująca sposoby, które ułatwiają zapamiętywanie słówek.
Pelvis, pancreas. Co znaczą te słowa? Jak można je zapamiętać bez wysiłku? Jakie ciekawe historie kryją się za słowami spruce i pineapple? Czym są mnemotechniki? Jak tworzyć własne łańcuchy skojarzeń i mapy myśli? Tego właśnie za chwilę się dowiemy.
Wykorzystując doświadczenia uczniów, jak również wnioski z naszej dzisiejszej dyskusji, staraliśmy się wspólnie stworzyć listę strategii, które ułatwią uczniom zapamiętywanie słownictwa w języku angielskim. Dla tego celu wykorzystaliśmy między innymi łańcuchową metodę skojarzeń, stworzyliśmy również mapę myśli, a uczniowie mieli okazję zaprojektować i zaprezentować własne karty służące do lepszego, bardziej efektywnego zapamiętywania.
Analizowaliśmy także nasze sposoby na zapamiętywanie, co ten proces utrudnia i co ułatwia.
Kończymy nasze dzisiejsze spotkanie, które jak przystało na zajęcia organizowane w Instytucie Filologii Angielskiej, odbyły się praktycznie całkowicie w języku angielskim i uczniowie świetnie dali radę. Myślę, że największą zaletą dzisiejszych warsztatów organizowanych w ramach projektu Małopolska Chmura Edukacyjna – Nowy model nauczania była możliwość zaprezentowania uczniom, w jaki sposób działa nasz mózg, jak zapamiętujemy nową wiedzę. Mam nadzieję, że poprzez zrozumienie tych procesów uczniowie będą mogli udoskonalić własne strategie uczenia się i będą jeszcze bardziej efektywnie zapamiętywać nową wiedzę językową.
Warsztaty zorganizowane w Instytucie Filologii Angielskiej Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie to niezwykły początek przygody z nauką języków obcych. Tak rodzą się przyszli językoznawcy, tłumacze i świetni nauczyciele. Język angielski to język nauki, kultury i biznesu. Bez niego trudno funkcjonować we współczesnym świecie. Wcześniej wypowiedzi doktor Katarzyny Nosidlak, uczniów oraz lektora. Biała plansza z logotypem Małopolska Chmura Edukacyjna. Biała plansza z czterema logotypami Funduszy Europejskich Rzeczypospolitej Polskiej, Małopolski oraz Unii Europejskiej. Napisy Małopolska Chmura Edukacyjna, nowy model nauczania oraz produkcja materiału została współfinansowana przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. Poniżej adres strony internetowej, napis w w w kropka e myślnik chmura kropka malopolska kropka p l.